Witamy Was serdecznie w Ośrodku Integracji i Aktywności. Dzisiaj chcielibyśmy zabrać Was ze sobą na zajęcia z serii Nasza Inspiroteka i dziś będziemy mieli warsztaty chemiczne. Mamy już jesień w pełni, a dni są krótkie, trochę szare i trochę nawet smutne. Ale w domu wcale nie musi być nudno. Wystarczy rozejrzeć się i spojrzeć na swoje otoczenie z innego punktu widzenia, na przykład chemicznego. Nasze domy pełne są chemicznych substancji, stałych, płynnych i lotnych. Podpowiemy Wam, jak użyć ich, by w bezpieczny sposób pokolorować nudę. Dzisiaj zajrzymy do kuchni. Tam znajdziecie wszyscy dwa konieczne płyny. Pierwszy z nich to olej, a drugi to woda. I jak wiecie, olej i woda nie łączą się zbyt chętnie. Po prostu nie można ich zmieszać. A do naszego eksperymentu będziemy oprócz tego potrzebować jeszcze tabletek musujących, na przykład wapno i barwników spożywczych, tak aby nasz eksperyment był jak najbardziej kolorowy. No to co, spróbujemy? Do wysokiego naczynia nalewamy oleju spożywczego tak mniej więcej do wysokości trzy czwarte. Do pojemnika, w którym jest woda, dodajemy odrobinę, parę kropel barwnika spożywczego, tak aby woda nabrała pięknego koloru. Mieszamy oczywiście, aż barwnik rozpuści się w wodzie. Chwilę to potrwa. Im więcej barwnika, tym intensywniejszy kolor, a tym samym bardziej spektakularny efekt naszego eksperymentu. Teraz widzicie, jaki piękny kolor malinowy ma nasza woda i teraz spróbujemy zmieszać ją z olejem w wysokim naczyniu i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Popatrzmy, jaki będzie efekt. No i faktycznie nie mieszają się. Popatrzcie, jakie, jakie śliczne kuleczki robią się w oleju, ponieważ woda z olejem się nie miesza. I ta, ten efekt jest fantastyczny, ale żeby go jeszcze zwielokrotnić, dodajemy jeden magiczny składnik, to jest tabletka musująca. Popatrzcie, co będzie się działo z naszą mieszaniną. Gdy tabletka zacznie uwalniać swoją moc, Popatrzcie, co się będzie działo. I tym sposobem uzyskaliśmy, jak najbardziej domowym sposobem, e, lampę lawę, którą na pewno wielu z Was już widziało. A tutaj ten efekt mamy przy pomocy prostych, e, składników, które możecie znaleźć w swojej kuchni. I oczywiście za pozwoleniem osoby dorosłej spróbować tego samego eksperymentu u siebie w domu. Aż hipnotyzujący, wręcz jest to widok. Można patrzeć i patrzeć. Pamiętajcie, z każdą wrzuconą kolejną, ym, kolejną tabletką musującą cały ten spektakl zaczyna się od początku. A teraz kolejna propozycja dla Was, jak wprowadzić trochę koloru w te szare jesienne dni. Czy nie byłoby pięknie móc zamknąć w słoiku piękno nieba o zachodzie słońca albo głębie drogi mlecznej z połyskującymi gwiazdami? Spróbujemy takie cudo dla Was wyczarować, korzystając oczywiście z rzeczy, które na pewno znajdziecie w kuchni lub łazience. Potrzebny będzie słoik, dwa pojemniki z wodą, barwniki spożywcze i trochę brokatu, bo tak uwielbiamy brokat. Zaczynamy od tego, że do jednego pojemnika z wodą dodajemy barwnika spożywczego w kolorze, który lubicie. My lubimy niebieski. Dodajemy, staramy się wymieszać dokładnie. Dodać tyle, żeby kolor wody był intensywny. Wtedy nasze, nasz eksperyment będzie jeszcze bardziej spektakularny. Do drugiego pojemnika dodajemy kolejny kolor. My zdecydowałyśmy się na czerwony. I również mieszamy. Tak, staramy się, aby roztwór był jak najbardziej jednolity, a kolor intensywny. I teraz do akcji wkracza słoik. Słoik staramy się napełnić mniej więcej do połowy, najpierw jednym kolorem wody. Dodajemy teraz waty, która będzie udawać w naszym wypadku chmury albo drogę mleczną, cokolwiek sobie wyobrazimy i jakkolwiek użyjemy naszej fantazji.
I w tym momencie musimy dodać odrobiny blasku, czyli do akcji wkracza brokat. Brokatu nie szczędzimy. Nie ma takiej opcji, żeby było za dużo brokatu. Mieszamy tak, aby wszystko pięknie nam się tutaj na ściankach też i ułożyło. Teraz dopełniamy słoik następnym kolorem wody, czyli czerwoną wodą. Widzimy już, że zaczynają się mieszać, ale nie do końca nasze kolory. I dodajemy następną porcję waty. Pomagamy sobie oczywiście drewnianym patyczkiem. I całość przepruszamy kolejną porcją brokatu, która będzie nam imitować iskrzące się gwiazdy. W tym momencie układamy watę tak, aby efekt był jak najbardziej dla nas odpowiedni i przyjemny dla oka. O ile nasza lampa lawowa była wspaniała i spektakularna, to tyle była dosyć nietrwała. Natomiast ten słoik zamknięty możemy postawić na półce, na parapecie, podświetlić może jeszcze światełkami i na nasze jesienne wieczory może być wspaniałą ozdobą naszego pokoju. Bawcie się kolorami, bawcie się brokatami, barwnikami spożywczymi. Starajcie się zrobić jak najpiękniejsze kompozycje kolorystyczne i oczywiście pod okiem osoby dorosłej.